Eksperymentalna produkcja oleju do obróbki skrawaniem z użyciem AVS. Olej do obróbki skrawaniem składnikiem emulsji o stężeniu 3-10% stosowanej podczas obróbki stopów stali nierdzewnych, żaroodpornych stopów w procesach toczenia, wiercenia, cięcia, rozwiercania, gwintowania, przeciągania i szlifowania ciężkiego, obróbce stopów aluminium. Do przygotowania litra oleju do obróbki skrawaniem użyliśmy laboratoryjnego naczynia o pojemności 1,5 litra. Przed mieszaniem dodaliśmy sulfonian sodu i środek powierzchniowo czynny Sentinel do oleju przemysłowego i podgrzaliśmy mieszaninę do 80 stopni Celsjusza. Następnie naczynie laboratoryjne umieszczono w aktywnej komorze urządzenia AVS i poddano obróbce przez kilka sekund. Analiza laboratoryjna produktu przedstawiała się następująco. Proces produkcji oleju do obróbki skrawaniem z użyciem AVS obejmuje następujące podstawowe urządzenia. Pojemniki na składniki do załadunku komponentów i podgrzania ich do temperatury procesu, pompa porcjująca, urządzenie AVS oraz pojemnik na gotowy produkt. Temperatura w aktywnej komorze urządzenia AVS wynosi od 70 do 75 stopni Celsjusza. Wydajność produkcyjna AVS-150 to 5 m3 na godzinę przy zapotrzebowaniu na moc 7,5 kWh. Chcielibyśmy poznać Twoją opinię na temat tego filmu. Prosimy o komentarze i dajcie nam znać, jakie inne eksperymenty chcielibyście, abyśmy przeprowadzili z użyciem AVS.